Mogłem sobie ten chwytak wziąć.
A po co to kupione było? No widzisz?
Boś nie powiedziała, że ty chcesz tu jechać.
Mówiłam, że pojedziemy na tą.
Nie słyszałem, nie słyszałem.
Jak? Mówimy, pojedziemy na cmentarz i pojedziemy od razu zobaczyć na tą wyspę, no.
A to oni to zrobili już ja... nie jako sam grzybek, jako park.
To już jest park, no.
A to jest fajne, potem się fajnie chodzi.
No to fajne takie te.
A to są płyty, mi się daje, bo tu masz taką szczelinę.
Nie, nie, on mówi, że to jest ta, to jest taki ten. Z klejem, takie kamyczki z klejem, to oni wylewali.
Bo tam też były koło grzybka.
A to, żeby, to, a żeby te dziurki są po to, żeby to w zimie to pracowało.
Co?
Jeszcze, jeszcze mogli zrobić tam.
A tam jest, no widzisz? A teraz co?
Nie, oni to zrobili większe. Po prostu. Więcej.
A Krzysiek teraz mówi tak, że mógł sobie ten uchwytak wziąć.
Czego?
Uchwytak to mógł wziąć.
Mhm.
Tam to jest spokojnie.
O kurde. A to, to co tam zrobili?
Wieża wybitkowa.
No. No ci mówiłam, że idziemy na, na tą wieżę.
No ale nie powiedziałaś mi.
Wczoraj mówiłam, że jak będziemy mieć jutro tego, to se podjedziemy.
A jutro u was jutro to znaczy kiedy? Nie wiadomo.
Nie, że se podjedziemy tu zobaczyć, nie?
To ja tu nie byłam jeszcze, że tak powiem, nigdy.
Trawy na stół.
No, tylko pytanie, czy o to będą dbali, czy to tylko tak zrobić sztuka.
Będzie zaniedbane. A teraz idziemy na górę.
Normalnie cmentarzem też płakać. No, jakby tego
To mogli zrobić tak, w tą drugą stronę i drugą stroną powrót.
na domach nie powieszą, ale nie.
Temperatura powietrza dwadzieścia trzy stopnie, temperatura wody dwanaście stopni, ciśnienie dziewięćdziesiąt osiem.
O, wilgotność trzydzieści procent, ciśnienie, prędkość wiatru tylko czterysta procent.
No ja. Ale temperatura powietrza jest dwadzieścia trzy stopnie. Ale woda jest trochę, trochę zimna.
No, sześć kilometrów na godzinę.
Widzimy się za pięć minut na górze.
No.
To sobie przeczytajcie regulamin.
No, spróbowałam ten, ten trzeci to nie jest.
<laughs> Patrzcie do góry.
Byłem wysoko.
<laughs> Nie no.
Na razie tutaj z tej strony. Tam widać basen w tle, tam gdzie to niebieska spirala, tam dokładnie. Idziemy do góry dalej. No jeszcze troszkę mamy. Tylko... Kurde, mogłem jednak, powiem wam, jednak mogłem wziąć ten chwytak. To jeszcze wyżej, jeszcze, jeszcze wyżej. To co widać stąd. Las. Leżące drzewo tam w oddali. Jeden wielki haszysz, byle co. Jeden wielki syf. Nie, ale mogliby to tutaj trochę zadbać o to. No tak jak to widać, ale to fajnie wieje. Patrzymy na dół. O. Tutaj co zobaczymy. Zobaczymy, co tu mają. O! Guzik tam widać, same drzewa. Tyle wam powiem. No i gdzie są te ryby? Nie ma rybów. Dobra, trzymajcie się. Na razie.
Wyżej, maczyłeś tu?
Ale tam gówno widać, co tam widzisz? Takie przyzumowanie tylko. Już oklejone. O, tam widzicie basen. O, z tej perspektywy. Widzicie? No. O, ale sorry. No i oczywiście to jest park u nas w Namysłowie, więc nowo odświeżony od kilku lat. Dopiero dzisiaj pierwszy raz tutaj jestem. Więc Dobra. Lecimy na dół. Lecimy dalej. Ale mogliby to trochę ogarnąć tutaj. Tu niby są ryby. No nie sądzę.
No możliwe, że będą ryby.
No niby są tu ryby. Tutaj masz tablicę, ale yy, w takiej trawie chcesz mieć ryby?
No,
E, widzicie, takie coś, co się gówno chwieje. Za przeproszeniem. O, drzewo połamane.
zrobione, zrobione, ale...
I Fabian, skocz tam, zobacz, czy tam ryby są.
Ty tam za, za, za dużo się nie wtedy, bo wpadniesz tym telefonem.
A tu jest coś Białowieski?
I tu mają być ryby.
Wujek!
Słucham.
Jest tu y, ten tuńczyk białowieski?
No to widzisz, co tam jest napisane.
Pan, lew, lew, o, Joli, wod, nie, open.
Tuńczyka.
No czyli twojego, jak tego, co to mówisz, łosoś?
Łososie białowieski.
Czy tuńczyk?
Łosoś. Tuńczyk.
Ale Fabian, tu nawet możesz śruba przynieść.
Tuńczyk dla takiego. Tak, żeby sobie popływał.
O nie, nie.
Ryby wód Widawy.
<laughs> Ale potem byś musiał lecieć do Kamłowic.
Zrobić mu, tak mu wrtalkiem lekko zrobić dziurkę, wyciągniesz takie oczko jak na piłce.
I na wędkę?
Jak tu jest miętus, to ja jestem święty.
To nie jest miętus?
No tu pisze miętus, że to jest to niby. To jest węgorz, nie? Tylko jeśli tu jest węgorz, to ja jestem święty, mówię.
Podobno.
Okoń. Jak tu nie ma ani jednej z tych ryb, tylko napisali pewnie.
Może są, tylko że w tych habach to by musieli, musieliby te żeby...
Ta. Popatrz, gdzie w tym chaszczach. A tu sobie możecie wszystko przeczytać. Zastopować i przeczytać. Dobra. Tyle na tyle. Zobaczcie ostatnim razem ten, tą, tą ruderę,
Czemu ruderę?
na która się chwieje.
Co?
Która się chwieje. Ale mogłem jednak wziąć ten chwytak.
Co?
Muszę chyba wo wozić zacząć ten chwytak ze sobą.
No. Ale mówiłam, że pójdziemy na tą wyspę zobaczyć. Wczoraj też mówiłam, żeby my poszli tu zobaczyć.
A skąd ja mam wiedzieć, czy to się...
Nie słyszałeś?
Nie wiem.
No, a Jolanka mówiła, że do Ligoty nie idziemy. No to...
Głuchy byłem.
Mhm.
Fabian! Pomachaj do kamery.
To jeszcze kiedyś będzie coś.
Pomachaj do kamery. Nie chcesz się pokazać widzom?
Bo on nie ma...
Mm.
Fabian.
Nie wiem, ile na tego loda ci brakuje.
Ty, to moje dwa złote coś mi wczoraj dała.
No dobra.
Tylko ja nie dałem do tego. Proszę mi je dać. Ja będę miał na loda.
Mama! Będzie na loda!
Na głupiego goda. <laughs> Na goda.
Czekaj, idę do sklepu.
A ile ci tam brakowało?
Mm, złotóweczki.
Złotóweczkę to złotówkę dla mnie. Dla, nie, złotówkę dla babci.
Będzie.
<laughs> A co tam jest? A, co tam jest?
Mama, to na loda! Mam dwójeczkę, znalazłem w toalecie.
To?
To
<laughs> Przecież ja żartował. Lasy łęgowe w Polsce zróżnicowaną i ochroną. Więc tu sobie możecie też zobaczyć, przeczytać jak chcecie, spauzować i lecimy dalej. Dobra, trzymajcie się. Ciąg dalszy. Niby ten, ale no, jak możecie napisać, co, co wy myślicie, sądzicie. Ale wieje fajnie, nie jest zimno. Na szczęście ciepło. Od czasu do czasu może wejdzie taki odcinek, co wy myślicie? O, drzewo wycięte.
Ale to grzyby na drzewo nie myśleć.
Gdzie te grzyby?
Na drzewach!
Fabian, tam leżą grzyby, patrz, te plastiki to grzyby, plastikowe.
To ty myślisz, że jeszcze nadal na...
To?
No tak, tak powiem wam zaniedbane, to może chociaż tą wodę oczyścić, to
Ty myślisz, że ja będę... Że ja będę...
No.
fajnie, nie?
No bo to to.
No.
Nie reklamówki gałęzi.
Mama! Jakbyś ta, jakbyś chciała tą wodę oczyścić, to bym musiała dwadzieścia filtrów mieć.
A nie filterów.
Nie
To tylko tak wy, wyciąć to.
Nie, bo tutaj chyba.
Oj, tutaj teraz ciężko widzę coś. Grzyby, huby, grzyby nadrzewne. I tu macie cały opis. Więc spauzujcie sobie, zobaczcie sobie, przeczytajcie sobie i lecimy dalej. Bo tu za dużo czytania, żebym wam to wszystko czytał. Lecimy. Next. piętnaście minut. Ja będę to rzucał z pięć godzin, podejrzewam. Nie, przesadzam, ale z pół godziny. Coś będzie jeszcze? No tak to wygląda. Tak się reprezentuje park u nas w Namysłowie, więc województwo opolskie. Jakby ktoś nie wiedział. Drzewka nowe posadzone.
No powiedz mi. Powiedz, czy ja tam
Powiedz, powiedz czego chcesz.
To mi oddaj.
To mi powiedz.
Co po...
Oddaj mi.
Na początku mi powiedz.
No nie powiem, to ci to mi oddaj.
Powiedz. Dobra, idę.
Że nie ci powiedz, to nie oddam ci. Oddam ci na sobie.
Cały na loda.
Hmm. Co to są dziki białowieczki?
No ale liści tu maj, to napisali poprawnie.
Gdzie liście?
Żywe drzewo. Żywe.
No tu narysowałem z boku, z lewej strony.
A, no.
Żuk! Żuk!
No liści tu jest akurat najwięcej.
Żaby też są, a dziki też są?
Tak, no, tam całe stado leci
Tu jest dzik, tu jest dzik.
O, tu jeden taki.
dzikich ludzi.
Jak robi dzik? Zrób dzika.
Dziki jesteś?
Zrób dzika. <laughs> To dzik,
Miau!
Oj.
to raczej kot.
Nie. Ale kot, dzik, dziko kot będzie tak myślę.
Żywe drzewo po śmierci to, co wydaje się ze zwyczajnym marnotrawstwem drzewa z punktu widzenia ekologicznego, ma duże znaczenie biocenotyczne. Okej. Okay. Tak jak, tam, tak jak poprzednio, możecie sobie zatrzymać, przeczytać. I widzimy się za niebawem. Hej, hej. No, na koniec jeszcze się pożegnamy potem, ale to sobie przeczytajcie, spauzujcie i, i życzę dobrej zabawy w oglądaniu.
Żeby tam, żeby ten chłopak nalewał wody, to dzisiaj lecimy znowu. Bo jakby się zaprosił, no to co zostało?
Z tym palcem. Tle. Ale temu się śpieszy. Ważne moty ważki i motyle dzienne nad, nad wodami. Być może. Husarz władca, rusałka osetnik, husarz mniejszy, ważka płaszkobrzuszna, paź królowej. Okej. No, tak jak widać. Zwierzę, zwierzę, gady. Zwierzęta chciałem powiedzieć, gady. Dobra, trzymajcie się. Lecimy dalej. I to będzie fajne. Już widać. Zrobimy na koniec. Przy grzybku. Zakończenie od, odcinka osiemnaście minut. dziewiętnaście dokładnie. No, do dwudziestu minut.
O, ale most mogli też odremontować, a ten most został taki, jaki był. Wszystko odremontowali, tylko most zostawili. Przy tym, przy tym moście to jeszcze piwo piłem. Chodziło się tutaj na piwo. Jak widać. Kurde, znowu ten palec wsadziłem. Co ja zrobiłem? Czekaj, to po co zrobiłem? O. Albo, a, tam jeszcze z tyłu jest, okej. Patrzcie, jakie duże drzewo. Olbrzymie. I grube. Tak to widać, jak widać. Ej, tak to jest. Dziura w drzewie, tam następne grube drzewo. Następne grube drzewo. Pum, pum. Lecimy dalej. Ale mi się już nie chce telefonu trzymać. O. Pan, pan sobie tu wędkuje.
Tak, też. Rosło już.
Hmm? A to już wyjście było za, dobra. Chciałem tam jeszcze wrócić do tego wejścia. No tam jest basen.
To
Nie no się
To jest. To pół jest ciasna też. To lubią żółwie, Fabian. To jest, to jest trawa dla żółwi. To.
Jeszcze ładnie
No, żółwowi trzeba normalnie. I te dwa worki.
I nasypa do akwarium.
Więc tak to wszystko jest. I być, bo... Więc dzięki za oglądanie, że byliście.
To jak mama
Jeśli wytrzymaliście, zostawcie komentarz
Fabian, jak mama
pod filmem.
No bo jak chwila, to zaraz trzeba jechać kupić.
O, tu jest ten. O, jeszcze wam pokażę na koniec wyspę, ten, tę całą wyspę.
Jeszcze papagaje.
Trampolina tam jest, jak dzieciaki skaczą, widzicie? O, możesz muzykę grać. Fabian, idź sobie pograć na muzyce.
Jesteś małpy?
Plac zabaw, amfiteatr.
Małpy nie jesteś? Tu jesteś.
Tu tak ładnie narysowane na zdjęciu, jak rośliny narysowane jest.
Plac zabaw, amfiteatr. Most, leża, leżanki, wieża, stanowisko edukacyjne.
B.
Gdzie było to stanowisko edukacyjne?
E, co?
Stanowisko edukacyjne tu jest.
No tam, gdzie masz te dziury. Jeden, trzy, pięć, bla, bla.
A ja wiem, to tam są te, gdzie te są tam, o, tak jak widzieliście. Ten most odremontowali, łabędzia już nie ma. Więc tam jest straż po drugiej stronie. Jezu, no, ale krawężnik lekki spadek. Tutaj takie wejście na pamiątkę przyjaźni Namysłów Zagon dwa tysiące czternaście, Namysłów E S Zagon Ko Kozi Test Ferk Kap Sol Sola co?
Dobry Tam oni tam jeździli.
Solat M L Lerke Zagon Ko Kosek dwa tysiące czternaście. Aha, w dwóch językach. Fa Hargata Bot Laszno. A oni gdzie poszli? A?
Nie ma więcej.
Nie wiem, gdzie tam poszli. Na, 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 pamiątkę przyja na pamiątkę przyjaźni Namysłów Zagon dwa tysiące czternaście. A to wszystko to samo. Tylko że tam to jest w jakimś innym języku, nie?
Nie, no, no, no.
Tamto. W jakim to jest?
Nie wiem.
Brzmi trochę szwedzko.
Po, po węgiersku, nie?
Albo węgierski. Monitoring. Dobra. Kończymy to. Trzymanie tej kamery. Dobra. Żegnamy. Do następnego. Cześć.